Witam, pozdrawiam serdecznie. Siekiera w celach bezpieczeństwa w śpiworze, <laughs> na wiedźmy żartuję. Jedna kilówka. Tu sobie możemy włożyć. Tam się bardziej sunę. Zapnę się, żeby było mi cieplej. Śpiwór Bundeswehry. Ogólnie jest mi bardzo ciepło. Nie mam bielizny termoaktywnej, pod spodem jest dedykowany polar do 128 ZMON, czyli taki zielony IWS. Buty Haix Cold Weather Gore-Tex. Najlepsze buty, jakie miałem w życiu, to Bundeswehry 2005. Karimata Bundeswehry. Tu ma rękawy, fajnie tak się leży w śpiworze. Jest to numer 2 Bundeswehry, mój rozmiar. Leśnie pogawędki w śpiworze. Znaczy ogólnie lubię tak sobie poleżeć boso przez świat. Jest to dla mnie przyjemność przebywać w lesie. Ogólnie troszeczkę trochę długo mnie nie było w lesie w ogóle, kurczę, aż się zdziwiłem. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Wszystko co dla Państwa najlepsze. Życzę skinhead z lasu, prosto ze śpiwora. Z tą siekierą jeszcze dokładam. Tu planuję wbić klin metalowy, żeby to się trzymało. Już widzę, że się chyba usunęło. Klin metalowy wbić. Zrąbałem żywe drzewo, takie tam już wcześniej obrąbałem przed filmem, żeby to nie trwało zbyt długo, bo też nie chcę, żeby Państwo się męczyli z tym oglądaniem. W ogóle dziękuję za oglądalność, jest mi niezmiennie bardzo miło. Jeżeli niewyraźnie mówię, to przepraszam, ale brałem narkotyki, także to wpłynęło na moją mowę. Tu jak widać, taki fajny poliester, taki fajny kurczę. Co? Mundek cię odwiezie. 1,9 w wydychanym powietrzu. Wszystko mu zarekwirowaliśmy. Wojnor jestem. Wiesław Wojnor. Edka Mundka znacie? Jest u nas na weselu. Ile kurwa? Kurwa 1000. <laughs> Przepraszam za wyrażenie, ale lubię sobie tak pożartować. Tu są rękawy oczywiście, ale teraz nie będę się tu wtapiał. Wolę się zanurzyć w śpiworze. Czyli cywil gotowy na wojnę. W ogóle no tu się wkłada do takiego pokrowca gumowego. Tu widzę, że mi się trochę urwał, tutaj nitki poszły. No ale jest fajnie. Tu zamek coś mi nie chce pójść. Może z tej strony spróbujemy. Albo dobra, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. No jest ciepło. Rękę sobie mogę włożyć dla Państwa. Proszę bardzo.
Tu jest taki rękaw, bardzo ciepły. Jest to śpiwór chyba wczesne lata 80., 60. bym powiedział nawet. Nie jest to najnowszy śpiwór Bundeswehry. Ktoś się zapytał, czy ja nie zamarznę w lesie. Nie, ja nie zamarznę w lesie. <laughs> Od tego ma specjalne ciuchy termoaktywne. W ogóle Polska nie ma Gore-Texu. Polska bazuje na laminacie trójwarstwowym. Jedyną polską kurtką, który był Gore-Texem prawdziwym, z prawdziwego zdarzenia, był Summit, który szył dla Gromu, JW Grom w latach 2000, 2002-2003. Te kurtki są po 500 zł, po 700, ale nie wiem, jak membrana teraz, czy klej, o przepraszam, po uszach mi się odbija, czy klej puścił, czy nie puścił. Nie mogę w tej sprawie się wypowiedzieć, także dziękuję ślicznie i pozdrawiam. Cześć i czołem. Ja tu sobie jeszcze poleżę, nóżkami można sobie pomachać. Pozdrawiam serdecznie, Dashboard.